Cześć, witajcie u Zdrapkowego Małżeństwa. Dzisiaj przychodzimy do Was z drapaniem. Dużo krzyżówek tutaj mamy i to będzie takie nieco inne niż zawsze, ponieważ tym razem ja zarządzam, co tu się dzieje. No i stwierdziłem, że zrobimy sobie taką rywalizację, ale nie taką jak zawsze, ponieważ tutaj mamy po dwie krzyżówki, ja i moja żona, oraz po jedną owocową eksplozję. I dla wygranej osoby będą szczęśliwe linie. Tutaj akurat, jak nie będzie wygranej, no to chyba papier, kamień, nożyce albo coś.
A jak nie będzie wygranej? Jak to zwykle u nas bywa?
Mam nadzieję, że będzie, więc ktoś będzie miał większe szczęście, no i wtedy pomnożę jeszcze swoją wygraną.
Dobrze. Jak zarządzasz, to powiedz, ile wydaliśmy.
Wydaliśmy 27 zł.
Ktoś tu liczyć nie potrafi.
Poczekaj, 9, 9, 3.
3 razy 3, 3 razy 3.
No 16.
16! O kurczę. To ciekawostkę mi opowiadasz.
3 razy 3, 9.
9 i 9 to jest 16.
18, 8, 21, a nie 7. Nieważne.
No widzisz, widzowie. Sami widzicie, jaki mój mąż jest matematyk. Nie, tego się nie wytnie.
No trudno. Dobra, no to lecimy. Zaczynasz ty, jako że kobieta.
Ja zaczynam.
Tak, nasze trofeum będzie tutaj sobie leżeć.
O Jezu, super, dzięki. No nie wiem, czy nam tak pozwoli drapać.
Dobra, musimy chyba lekko przybliżyć, bo będzie mało co widać.
Tak.
No i będzie ok.
Trofeum zabiorę na bok. Muszę moją kubkę.
No ale raczej wątpię. Jeszcze Y mogłoby nas uratować ewentualnie, no bo nie liczę, jeszcze S mogłoby być.
Y, no.
Bo nie liczę tutaj na A
Albo na D.
albo na D.
Ja liczę.
Więc X. <laughs>
Mhm.
No.
To ten.
Bat. Fajnie. Już ja chyba jednak wydrapię wcześniej coś tam sobie w międzyczasie, jak ty tu będziesz drapał, bo
Dobra, możesz wydrapywać. No dobra, zobaczymy, co to u mnie tutaj się pojawi. Ja mam nadzieję, że coś fajnego.
tylko nie drap kontrolnych.
To jest to, czego ja nie mam.
Dobrze. Ja już sobie wdrapałam trochę, żeby tu szybciej poszło, bo tu uśniecie za chwilę.
To ja też wydrapię.
No, nie wiem, czy zdążysz, wiesz?
Kursant. O, chyba wygrałam. O, czekaj, czekaj, tu orka. Czy było to? Nie było to, ale tu chyba kaskader. Tu mam raz, dwa, trzy. Jezu, już mam 4 słowa, słuchaj. Matko Boska. No nie uwierzysz. Jeszcze jedna literka mi została do zdrapania. Nie uwierzysz. No tak, no nie uwierzyłbyś.
X?
F. No dobrze, ale wszystko wskazuje na to, że mamy 4 słowa, czyli mamy 6 złotych.
No i ja się pomyliłem.
U, U, U. Zgadza się. Czym się pomyliłeś?
Dobra. Ja zacząłem zdrapywać sobie tak randomowo E, a dlaczego by nie? Dwa słówka. Co ja szukałem N teraz, dobra, nieważne. Ja wolę się tak chyba kontrolować, bo to może zaraz znowu się źle skończyć. Chyba tyle. Oby było coś lepszego. P. Czy nam coś to da? Pumex.
Tak, masz trzecie słowo. Widzisz?
Dobra, mamy to. Coś powstało, jest dobrze. P jeszcze, czyli tak tutaj.
Mhm, czekamy na K.
Ej, bo jeszcze gdzieś tu widziałem P. No i uciekło mi.
Tu było jeszcze R jak coś.
Dobra, mamy S. No to jeszcze K i będzie super. Pumex, Kleks, set.
No i co ostatnia? C. Tutaj.
Ocet, spoczynek.
Ocet, spoczynek. No i, a tutaj jeszcze.
Mhm.
T nie było, nie było. To co, sprawdzamy.
BBB w takim razie.
No i się nie pomyliliśmy.
Ale ja mam szóstkę, a ty tylko trójkę.
Trójka. Ale wiesz, to zawsze coś.
No, też się cieszę.
Eksplozję też drapiemy?
No a jak?
Ale połowicznie.
Proszę bardzo, widziałeś, jaki to jest ładny <clears throat> symbol? Kaka. Moje.
Ja mam JL albo JJ. W sumie nie wiem.
Okej. Dobra. Kiwi. Borówka. Jabłko. Nie pomylić z brzoskwinią. To już jest brzoskwinia. Ale brzoskwinia na szczęście też jest. Jakby ktoś pytał. Dobra. Karambola. Dalej. Pomarańcza. A tu jeszcze brzoskwinia była. Dobra. Co dalej mamy? Figa. Ananas. Banan. Wiśnia. Awokado. Gruszka. I ostatnie jest winogrono. Uff.
Masz linię?
Mam linię. To jeszcze to. Ale chyba tylko jedną.
Dobra, wiesz, bo to może dużo być.
O, cała trójka. Nie wiem, jak to przeżyję.
Czyli jeżeli nie dostanę szóstki, to będziesz drapała kolejną.
Jest taka szansa, czyli mam 9 zyla.
Dobra, ja już sobie troszkę ją przygotowałem.
Z uwzględnieniem troszkę.
Troszkę, bo... Tak, no troszkę, bo jak widać nie najlepiej mi poszło. No ale dobra, zobaczymy. Teraz mamy kiwi. No dobra, trochę to nam polepszy. Ale zdarzało nasze tutaj o tyle lepiej mam, że jak ty mówiłaś banan, to mi się trafił banan. A już miałem wydrapywać inny symbol.
Okej.
Mówię, a nie, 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 niech on tu zostanie.
Dobra, na razie tak średnio. No ale dobra, doszliśmy do połowy. To teraz gruszka. No, tylko dwie? No, słabo. Dobra, kokos. No to tu nieco lepiej. Tyle z kokosa. Winogrona, no dobra, już coraz lepiej. Teraz niech jeszcze tylko awokado i melon będzie super.
Mhm. Właśnie dlatego ja tak drapałam, nie patrząc na to, co drapię i czego potrzebuję.
Melon.
Bo później robisz sobie nadzieję, a tu...
Brzoskwinia. Zawsze muszę się zastanowić, czy to nie jabłko.
Spoko, ja też miałam ten problem. Nie, to już ja.
Karambola. No to co? Ostatni. No, borówka, niedobrze.
Mhm, oh yeah.
Tylko tak dla pewności. No problem.
Czyli co, szczęśliwe linie moje.
Ta.
Proszę bardzo, parę rzeczy pan ma.
Wygrałaś. Patyczek.
Nie, dziękuję. Jak widać, jakoś patyczek jest mniej szczęśliwy niż mój drapak. Dobra, mamy kości.
Wiesz co, mam wrażenie, że to nie chodzi o patyczka, bo czy drapię naszym drapakiem, czy patyczkiem, wynik jest taki sam. Więc podejrzewam, że to nie wina patyczka.
Nie wiem, o co ci chodzi. Lepiej mi tu pomóż.
Dobra.
Dobra, truskawkę. No, truskawek jest trochę.
No, nawet sporo jak na taką małą.
Dobra. No i po co to powiedziałam? Całą godzinę to powiedziałam. Pomarańcza.
Na samym dole.
Gruszka, czuję się jak w owocowej.
No. Nieco wyżej.
Korona.
Ciekawe, czy nam da wygraną.
Księżyc. Nie widziałam. Krab.
Jeszcze niżej.
No i to chyba tyle. Śliwka na pewno była. Śliwka jeszcze jest tutaj i tutaj. A dalej mamy dzwon, którego nie widziałam wcale.
Jest. Na samym środku.
A widzisz, podkowę widziałam.
Ananasa też widziałam.
Czyli dalej lecimy owocowo.
No co zrobisz? Biedronka. Dalej mamy gwiazdę. Nie widzę. Trefl. Czuwabym piknie trefl, jeżeli już takimi. Jabłko. Znalazłam.
Niżej.
I tutaj. Sakwa. Tutaj też.
I na samym dole.
I na samym dole. Winogrono. To mamy dalej kwiat, który jest tutaj. Słońce, które jest tutaj. I tu. Arbuz. I cytryna. Chyba tyle.
Czyli chyba klasycznie. No niestety.
No dobra, ja mam w takim razie 9, bo 6 w krzyżówce i 3 w owocowej.
A ja tylko 3.
No to razem mamy 12. 12 na 21. To jest dobry wynik.
No, nawet bardzo dobry.
Jak dla nas bardzo dobry.
To w ogóle szok.
Czy zauważyłeś, że wygrałam?
Zauważyłem, więc gratuluję.
Dziękuję.
Tą mini rywalizację wygrałaś. Klasycznie krzyżówki cię bardziej lubią niż mnie.
No, powiedz. Więc zapisuję sobie 12 zł na styczniowe drapanie. No i już nie jest zero.
To zawsze duży plus.
Dziękujemy. No i do usłyszenia.